Janek.
Chuj ci w ryc. Jebaj, dla nie pomóc rozpykam jak na play. Serce, tyle lat kurwa, ta już może jem, nie wiem gdzie czeka. Się nadejdzie, chcieli dostać gracza, to im dałem kwity set.
On z Moszoro lata, dlatego.
Dobra, przyjmuję to nie.
Baron narkotykowy, Zyken zrobił taki skrypt, że Janek pogadał z baronem i, i zepsuł.
A kim jest łysy? Aha, ten...
Tak, myślisz, to jest łysy.
Chyba elektrownia.
Idę na plecy, idę im na plecy.
No to rusztowanie takie chyba będą. A już się przypierdalają.
No tam jest napad.
To mój już biega?
Ja, no ja, ja.
Ja jestem na tych takich kurwa na tym dachu małym z boksami. No to cofnij się na T R, cofnij się na R po prostu.
Siedem.
Nie, nie górki. Ty weź od tej prawej strony od parkingu.
Ktoś biega ktoś.
Kobieto, pragnę cię skrycie kochać.
Dobra, pakujecie się do tego auta, kurwy.
Życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie.
Bo nie słyszę, bo on śpiewa.
Każdą pogodę.
Nie słyszę.
Kiedy kodeinę oddadzą?
Nigdy.
Kiedy będą Szwedy?
Po mnie na bazę?
Po mojej prawej suczka.
Nie, bo do napadu jeszcze potrzebna jest C cztery, a C cztery ma nikt.
Gruby.
Suczka?
Jedzie ktoś po mnie na bazę?
Suczka.
Daj głos, suczka.
Pojechał.
Gruby.
Co? Na bazę?
Daj głos.
Przyjedzie ktoś po mnie na bazę?
Co?
Rozwiązali ork?
No.
Jakoś to.
Ale jak chcemy,
Mo może i lepiej syndykat będzie wywalony w nas.
No plusy, bo kurwa, niby minus, bo wojny nie będę mógł wziąć dzisiaj z nikim. Ale za to kurwa duży plus, że nie będę kurwą musiał płacić syndykatu i nie będę musiał dostawać jakichś ostrzeżeń na organizację szkolną.
Kurwa, gruba się jebany dogoń, bo masz jakieś chłopie przyciążenie tam.
No bo MadBlast siedzi z tyłu.
No, to wszystko jasne.
Ej.
Bo ty jesteś chudy, nie?
Ja, ja tylko sto trzydzieści ważę.
No ale z przodu to idealnie gruby siedzi. Jaki jest limit na ten napad jebany?
No zróbmy tą siekę i tyle, no nie mówicie, że nie chce się napadu robić.
Nie ma limitu wypisanego.
To, może, to możemy we dwunastu, kurwa, ty.
No.
Tak. Bo
Ej, to da, ej, dawaj całą grupą robimy napad.
ale Kajo-
Content, jej!
Leci
do cipy.
No ty debilu, ja apteczek nie mam, stój!
Otula z ryjem.
Ej, strzelają do nas!
Ej, by...
Jakieś N P C-ty strzelają.
Meksykańcy!
To z pierwszy kurwa mi na rolu, jemu też na rolu wyjebało.
Co?
No ty kurwa boty.
G G, nie? No bo no żygać mi się chce, downy wyjebane.
Dobra, rozmawiam z obywatelem.
Bez kitu, jest.
No to kurwa chlebek jest na radiu chyba, nie?
Chlebek, halo, chlebek!
Co?
Ty ze sejfu pierwsza mi dropu?
S N S i sto pięćdziesiąt koła.
Z czego?
Z czego?
Z sejfu.
Tylko to?
Ale na dole masz jeszcze gostek.
A z drugiego nam dropał wintek.
To co, odjeżdżamy, jak policja nie przyjechała?
Ale jak
Leży, leży. Leży kiera.
Ja się czekał na policję.
Jest policyjna helka, policyjna helka przy
Muzykiem jest.
Wracajcie do środka, do środka, wszyscy, o lol, do środka, szybko.
środka.
Dobra, dobra.
To zrób tak, weź i wyzywaj cel do policjantów, że ostrzeżeniami, a nie, że ty zerwiesz, bo powiedzą, że specjalnie i bojówka znowu.
Ja tylko to powiem,
Masz te karty. Nie wiem co z nimi zrób, ale masz.
Witam, witam.
Ja mogę na to
Cisza radio.
Witam i o zdrowie pytam.
Kurwa, pierdolę, sorry za nich. Zamknij pizdę tam na górze.
Może jeden negocjator, bo zaraz są
Ja tylko negocjuję, a tamten kurwa drze pizdę przez bramkę. Dobra, dwóch zakładników, dwunastu napastników.
Jeszcze raz? Powtórzę pan, bo koledzy gadają cały czas.
Dwóch zakład- Dwóch! No tam, teraz tamci gadają. Teraz tamci. Dwóch zakładników, dwunastu napastników, albo trzynastu.
Ilu?
Trzynastu albo dwunastu. A dwóch zakładników.
A i helka policyjna wlatuje na willę.
Ja próbuję na dach, to walę.
Przygotuj
Jak coś właśnie złamaliście limit, chłopaki.
Żelajka ci daję.
Nie wiem.
Nie ma limitów na Kajo, nie ma limitów na Kajo, powtarzam.
No są, stare.
Nie ma, nie ma.
Są!
Yy, nie, ale my jesteśmy rozstawieni.
Jak wyjście do góry
Macie zejść z dachu.
Jesteśmy rozstawieni. Przypomnę, proszę pana, że my, my się włamaliśmy na tą willę i my, my się strzelaliśmy z dwunastoma kurwa napastnikami z kałachami. Rozumie pan, co to jest, tego, to jest trauma, to jest trauma do końca kurwa życia, że się strzelamy z, z napastnikami kurwa. Z jakimś Rubio, kurwa, chuj wie kto to Rubio, ja pierdolę no.
Dobra, chłopaki. Tak zupełnie szczerze. Chcecie normalnie ponegocjować, czy naprawdę chcecie tu siekę robić?
Ej, jak
Szczerze?
Mhm.
Ja chcę negocjować, oni chcą się strzelać.
No to widzisz.
Dobra, tak szczerze.
A moglibyście się czasami się ogarnąć naprawdę coś ciekawego.
Dobra, to, no, ale nie, dobra, to tak szczerze. Jest nas dwunastu. Czy nas wypuścicie kurwa za dwóch, dwóch yy, zakładników?
Ej, a skąd ty wiesz, kim jesteśmy,
Jak coś, to policyjna nie może uwagi.
Ale ty możesz nie odzywać się, jeden negocjator nakłada na ciebie pierwsze
Ona nie może wylądować.
Ale ryja.
ostrzeżenie negocjatorskie.
No i zaraz masz
negocjatorów.
Ale ty wiesz, że teraz że jeszcze dwa i się strzelamy, co nie? A oni, ja powiedziałem, oni chcą, oni chcą się strzelać, to oni są te ostrzeżenia. Ja to mam w dupie te ostrzeżenia. Że jeżeli nas jest dwunastu, a mamy dwóch zakładników, to czy odjedziemy, czy nie?
A to skąd my mamy jeździć do policji?
Zależy, jakie negocjacje będziecie prowadzić.
tak
Jak będzie, byście chcieli
Jakie negocjacje? No wolny, wolny odjazd na cztery pojazdy albo na pięć.
No, tak średnio z tymi czteroma autami.
No to i proszę.
Ale,
Ale pan, czy my chcecie tu strzelać, kurwa mać!
Madi, Madi,
Ja pytam, proste, jebane pytanie! Pan chce się strzelać, czy my?
Nakładam na ciebie pie-
Za co, kurwa, za co?
Nie drzyj się, no, na, na, na spokojnie, nie, nie ma co.
Pojazdów! Pan chce się strzelać, czy my, kurwa mać! Do chuja jasnego pierdolonego! I kto tu się pan chce strzelać? Ja pierdolę!
MadBlast, kurwa.
Nie ma, nie ma, nie ma.
No.
Zrywamy, zrywamy kurwa, zrywamy z tymi peda... Kurwa mać no! A tak serio to tak pod tego, pod odcinek to sobie zrobiłem.
No właśnie.
Uważajcie, stójcie.
Jakie jeszcze auta mamy ty?
Ej, możecie w pięciu nie stać przed?
Mamy białe, czarne, żółte i czarne.
To jest nego?
Gdzie jest nego?
Ej, weźcie się cofnijcie, bo zaraz trzecie nałożą.
A to co
Ej, weźcie się cofnijcie, proszę.
Ja chciałem pogadać, ten nic nie docelował.
Nie do nas, nie do nas.
Gasi go w tej helce, czy?
Aha.
Zerwali!
Zerwali, zerwali, zerwali!
Jeden śpi.
Fajnie, że oni bez poddania kurwa zrywają psy jebane spakane.
Nie wiem.
Jakiś... Klasyczek zerwanie bez powodu.
Leży, leży jeden. Leży drugi, dwóch leży, dwóch leży.
Brawo.
Kurwa, widzisz życiówkę, życiówkę mam!
Jestem z helki.
Chodź tutaj, malutki, chodź tutaj.
Policja się tepa,
Chyba to mają piszczel.
Zabiję MadBlasta, kurwa. Ty zabił tego, co stał przy wejściu. Zabiję MadBlasta tym, że piknąłem.
Dzień dobry.
Nie, ich jest fuj, oni są na daleko, na daleko są.
Nie,
Nie, nie bardzo przepraszam, wypchnąłem cię, kurwa.
Ty, ty mi wytłumaczysz, co tu się stało? Kto to zerwał? Co tu się
No oni, zerwali.
oni nie zerwali, oni nas po prostu roz...
Ej, kto mnie bije?
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ktoś mnie bije, kurwa.
Kurwa, czemu we mnie strzela?
Ej, ktoś mnie bije, kurwa, z łapy! No kurwa, tutaj bije, ktoś
Nie, chłopaku, bo jest diabeł na wyspie.
Ale wariaciki.
Niewidzialny.
Co to się kurwa dzieje?
Niewidzialny jest.
No kurwa! Siema, siema, jak tam, jak tam auto, jak tam auto?
Jak tam auto, zaraz ci papa robię.
Czemu?
Jeszcze żebyśmy to byli, stary, jeszcze żebyśmy to
jak tam auto, jak tam auto?
Ej, czemu? Co ty robisz?
Za cioty kurwa szare, mnie w trzech dojechali, jeszcze w plecy dostałem.
Tak, są to wyjebali.
Jest biały tam.
Biały leży jeden.
Kogo byś? Stało.
Kogo wy bombicie?
Biały pizza.
Leży jeden.
Tu jest, tu jest.
Kurwa, to jest rozjebane.
Szukam, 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 tralalala.
Pan płyta wyjebał.
To bojówkarza stopku ma.
Siekamy P D, jebać to siedem siedem, kurwa, nas pojebało.
Jeszcze ten wieśniak, nie no nie chce mi się.
O, to jest ten! To jest ten, co negocjacje prowadzi na Kajo No.
Ta, to jeszcze ten syn wieśniaka.
Czaro, z Czarem gadałem, powiedział, że możemy odbić.
To jest za późno, to już się...
Fioletowy zaczął się strzelać. Fioletowy się zaczął strzelać, pomóżmy mu. A pom to pomóżmy mu, pomóżmy mu.
Pomagamy, pomagamy chłopaki.
Pomagamy.